Było widać brak Frana Tudora w tym spotkaniu. 3 mecze zawieszenia po tej sytuacji z meczu z Wartą, więc to było pierwsze pytanie, a drugie, czy uważasz, że to jest kara współmierna do winy, gdyż, jak wiadomo, kibice rywali waszych takich najbardziej zagorzałych w tych rozgrywkach mówią, no nie, gdzie tam 5 minimum powinno być. Wiem, że linia obrony była przygotowana na komisję Ligi Solidna, no i pytanie, czy z tarczą, czy...
Jest organem niezależnym i
Oczywiście, ale z tarczą czy na tarczy wyjechaliście z tej komisji?
Niezależnym od Rakowa.
komisja była zdalna, więc nie musieliśmy nigdzie wyjeżdżać, ale poważnie rzecz ujmując, co do samego wymiaru tej kary, ja też czekam na uzasadnienie, bo na razie jeszcze nie wpłynęło uzasadnienie tej decyzji. Pamiętając o całej tej sytuacji, też trzeba zwrócić uwagę, że nawet mniejsza o to, co się działo na samym meczu, ale też pamiętajmy, że Tudor to nie jest boiskowy bandyta, to też nie jest chłopak, który ma liczne czerwone kartki, bo to była pierwsza jego czerwona kartka w Ekstraklasie. To oczywiście całego tego zachowania nie tłumaczy, ale mówię, jest decyzja i tą decyzję będziemy respektować, bo została wydana przez komisję. Czekamy na uzasadnienie, zobaczymy.
Czyli nie odwołujecie się od niej.
Znaczy ja to powiedziałem też zaraz przed meczem, że ciężko, żebym mówił w ogóle o odwołaniu w sytuacji, jak jeszcze nie czytałem uzasadnienia, więc najpierw może uzasadnienie, a potem jakieś decyzje, co dalej z tą decyzją.
Widać, że prawnik.
Tak, od razu, wiesz, tutaj.
Natomiast jeżeli chodzi o nieobecność Franka, no to jest na pewno jeden z naszych ważnych zawodników. Zastępował go Jean Carlos, to był dla niego z kolei debiut przy Limanowskiego. Na pewno to nie był też łatwy mecz, więc też ciężko tą taką ocenę po takim jednym meczu ją wystawiać. Słyszałem wypowiedź trenera Marka Papszuna, który mówił, że w jego ocenie ten występ Jeana Carlosa był bardzo dobry. I skoro trener tak uważa, no to znaczy, że te założenia, które były przed meczem przez trenera przygotowane, zostały wypełnione. Czy po tej karze Franek wróci do składu, to myślę, że za wcześnie jeszcze dzisiaj, żebyśmy o tym mówili.
Wróci, wróci.